Strony Dawid 4654. A to jest nasz Minecraft. Zobaczymy, czy się nagrywa. O, fuck. Nie udostępniłem go ekranu, sorry. Następny ekran. Fuck! No, my fucking bitch. Widać? Widać, widać. Poczekajcie, zobaczycie, czy się nagrywa. Nagrywa się, nagrywa się. Zoom! Mamy być fajne. Ciu, ciu. Ciu, zoom. Dosłownie po tym odcinku nagrywam, po tamtym odcinku nagrywam drugi odcinek. Tamten trwał 16 minut. No dobrze. Dobrze, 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 nagrywam, dobrze. Mam nadzieję, że teraz lepiej będziecie widzieć. Zobaczcie, fajny taki zoom ostry. Mam nadzieję, że będziecie teraz lepiej widzieć i mnie słyszeć. Będzie też paczka modów jakaś tam. Chyba od Gplaya. Albo od kogoś tam, nie wiem. Nie wiem, naprawdę nie wiem. To możemy już nawet zacząć budować dom. Tylko zrobię tak. Dziób! Dub. To gdzie by go wybudować? Tutaj. No, ja nie umiem za bardzo budować, więc nie umiem. Od razu się przyznaję, że nie umiem budować. Pek, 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 pek. Nie wiem, co tu będzie, ale coś na pewno fajnego.
Zoom. Wejdź. Won. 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 Normally. It's crazy, missing the number. Baby. Dajcie mi coś sprawdzić, dajcie mi sekundę. Nic. Chciałem coś sprawdzić, ale to nie. Nie, nie, nie. Widzicie tamtą górę? Poczekajcie, wyrenderuj się. Renderuj się! O nie, zasrany. Wyrenderowała mi się. Wtedy widzicie zarysy? To coś tam zrobię. Tylko że w przyszłym odcinku. Na razie budujemy się domek. Na serio nie umiem przyznam się, nie umiem budować domków. Miałem wcześniej 97, teraz mam 100 coś FPS-ów. Więc. Tak po 16, po 17, po 18 będę minut robił odcinki. No to... Więc tak, no to się zarabiamy do roboty, zarabiamy. Mam nadzieję, że mi starczy. Mam tylko słodką nadzieję, że mi starczy. Ale raczej nie. Klops. A może nie, nie, nie starczy mi. Dobra, to wiem, co ja już zrobię. Ja wiem, ja wiedzieć. O, takie coś. Zoom.
Czasami możecie zauważyć czarny ekran, ale to chyba wam w niczym nie przeszkadza, bo patrzę, czy się nagrywa, nagrywa się dobrze. Zoom. Sorry, że tak zoomuję, ale się poniecę. Cym, cym, jakie by tu robić wejście, to będzie tak, tak, tak. Będzie taki podwójny, cyk, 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 cyk. O coś takiego. Co? Już nawet teraz sobie zrobię drzwi. O fuck, zapomniałam wam podać w opisie tego texture pack. Ten texture packa, sorry. Ech, ale myślę, że już w tym odcinku nie zapomnę. O, co by tu wsadzić? Fuck. Może się prześpię. Wiem, raz, że potrzebuję dużo piasku. To jedna rzecz. Druga rzecz. Nie wiem. Rei's Minimap to sobie też ściągnę w następnym odcinku. Więc nie martwcie się, nie martwcie się. Jej. <clears throat> Na normalnym gram, bo na łatwym to ostra lipa. Ostra lipa. Co ja gadam w ogóle? Co ja pieprzę? Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Pozastępuję sobie tym. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak.
Nie, to mi się na serio przyda. Na serio, co ja... Na serio, dzisiaj jakiś, nie wiem, jakiś ułomny dzień. Zoom. Zoom, zoom, zoom. Zoom, zoom. Sadzę sobie trzcinę, żeby sobie rosła. A, tak. Teraz idę na pustynię. Może nawet tutaj wykopię piasek. Niebo the sky. The sky. Yeah. Jak wiecie, jest rok szkolny, więc nie będę darł mordy. I tak często nie będą się pojawiały odcinki. Sorry, że tak kładę deskami, ale później to i tak się wytego. Wytnie, chciałam powiedzieć. Wykopię. Idziemy. Jej. Bez. Nagrywa się? Nagrywa się ładnie. Trzeba będzie jeszcze plantację zboża zrobić. No to mogę nawet teraz pozbierać sobie seedy. Nasiona. Jak kto woli.
Na razie przy brzegu będą rosnąć. Wiecie, prowizorka. Teraz trzeba zrobić. Trzeba zrobić, trzeba zrobić, trzeba zrobić motykę. W każdej chwili ktoś do mojego pokoju może wejść. Sorry z góry. Dobra, to ja już kończę ten odcinek. Siemano, cześć. W następnym odcinku będzie farma itp. Itd. Siemano.